Liczba osobników pewnego zagrożonego wyginięciem gatunku zwierząt wzrosła w stosunku do liczby tych zwierząt z trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku o sto dwadzieścia procent i obecnie jest równa osiem tysięcy dziewięćset dziesięć sztuk. Ile zwierząt liczyła populacja tego gatunku w ostatnim dniu dwa tysiące jedenastego roku? To jest dosyć łatwe zadanie z procentów, chociaż tutaj liczby występują dosyć duże. Moglibyśmy sobie oznaczyć przez x szukaną liczbę osobników i teraz możemy zapisać równanie. Tego x chcemy zwiększyć o sto dwadzieścia procent, czyli do x dodajemy sto dwadzieścia procent x i w rezultacie chcemy otrzymać taką liczbę osobników, czyli osiem tysięcy dziewięćset dziesięć sztuk. No i mamy proste równanie z x do rozwiązania. Zamieniamy procenty na ułamek. X plus, zamiast sto dwadzieścia procent to możemy napisać jeden i dwie dziesiąte razy x równa się osiem tysięcy dziewięćset dziesięć, czyli po lewej stronie mamy jeden plus jeden i dwie dziesiąte to łącznie dwa i dwie dziesiąte x równa się osiem tysięcy dziewięćset dziesięć. Dzielimy obustronnie to równanie przez dwa i dwie dziesiąte i otrzymujemy, że x jest równy cztery tysiące pięćdziesiąt. Czyli poprawna odpowiedź do tego zadania to odpowiedź B.